A to ciekawa historia, ponieważ ilekroć chodziłam koło pomnika, który stoi tam naprzeciw urzędu, to patrząc na te daty, bo tam są bardzo istotne daty dla naszego narodu, bo jest i 1791, i 1918, i jest najnowsza data, 1989 rok, 4 czerwca. I tak sobie pomyślałam, że właściwie, a ja? Gdzie ja jestem? Bo w żadnej dacie się nie mieszczę. Jestem tym pokoleniem, który właściwie jest tą powojenną historią Jedliny Zdroju. Jakby na to nie popatrzeć, no taka już leciwa nie jestem, ale wiadomo, że nasza historia powojenna jest jakby pomijana. Może nie dlatego, że nie zdarzyła się okazja, żeby tą historię odtworzyć. I tak sobie pomyślałam, rozmawiając nawet z koleżanką, że warto tą historię zatrzymać w kadrze może na papierze, ze względu na to, że ona nam umyka. Właściwie ludzie, którzy przyjechali tu w 1945 roku, odchodzą. Wymiera to pokolenie, które właściwie tworzyło Jedlinę, ten klimat jedlińskich dzieci właściwie. To byli nasi rodzice, moje późniejsze pokolenie, no to właściwie moje pokolenie, które się już urodziło na tych terenach. Jeśli nawet nie figuruje to Jedlina Zdrój, to Głuszyca, bo tam był szpital. Natomiast myśmy od maleńkości wrastali w tą jedlińską ziemię.
I wracając do naszej historii, tych dzieci, które tu razem z rodzicami przyjechali, a rodzice przyjechali i z terenów wschodnich, z południowo-wschodnich, i jak ostatnio czytaliśmy wspomnienia ludzi, których udało nam się przekonać, że jest to warto pomyśleć o tej historii powojennej, to przyjechali z Belgii. Nawet jest taka ciekawostka, że jeden pan, o którym będziemy wspominać w książce, jechał razem z Edwardem Gierkiem z Belgii, tylko że Gierek wysiadł akurat na Górnym Śląsku, natomiast on przyjechał do Jedliny. Z Francji. Bardzo dużo było tych ludzi przyjeżdżających z Francji. No i oczywiście część była taka, która znalazła się tutaj, jak moi rodzice, którzy osiedli się na tych ziemiach, przyjeżdżając z niewoli niemieckiej w Westfalii. Wpierw pracowali w gospodarstwie rolnym, a potem w zakładach amunicji. Bardzo ciężka praca. No i mama bardzo ciężko chorowała, zresztą wszystkie Polki, które były w tym obozie, bardzo ciężko przechodziły ten stan głodu permanentnego, bo rzeczywiście. I kiedy rodzice wrócili do swojej, jeszcze nie byli małżeństwem, ale kiedy wrócili do, ojciec był rodowitym warszawiakiem, do Warszawy niestety już nic nie było, mama też nie mogła pozostać. Zresztą historia mojej mamy i jej rodzeństwa jest bardzo ciekawa. Warto by było o tym wspomnieć, ponieważ jeden brat mamy zginął w Oświęcimiu za działalność podziemną w drukarni, po wsypie tak zwanej. Siostra łączniczka zginęła w Powstaniu Warszawskim, a jedna siostra od strzałów, to znaczy ona biegła, chciała ciało swojego syna przenieść i dostała odłamkiem. Także to też historia jest ciekawa. I właściwie zaczęto obiecywać, nawoływać, że na tych ziemiach będzie rodziła się polskość, że są potrzebni ludzie, którzy przyjadą tu, dostaną pracę, mieszkania, właściwie wszystko. I rodzice przyjechali, tak jak przyjechała większość tych ludzi, o których właśnie wspomnę, jeśli uda nam się w ogóle napisać tą książkę. Natomiast i ten powojenny czas to jest to okres bardzo ciekawy dla dzieci, które tu przyjechały, które się tu urodziły, bo wszyscy rodzice startowali z jednego pułapu. Nie było tych, którzy byli bardzo bogaci, nie było różnic w ogóle. Byli wszyscy na tym samym poziomie, wszyscy się dorabiali. To było to pokolenie, dla których najważniejsze było, cokolwiek by o tym nie myśleć, że mają spokój, że nikt do nich nie strzela, że mogą spokojnie po Jedlinie chodzić, chociaż 2 lata po odzyskaniu niepodległości i właściwie przyłączeniu tych naszych, tych ziem zachodnich do Polski, było bardzo nieciekawie na tych terenach, gdyż grasowały bandy, które rabowały to, co pozostało jeszcze po Niemcach, a poza tym no, było bardzo niebezpiecznie. Natomiast już potem, jak myśmy dorastali, to było spokojnie, bo Zofiówka przyjęła część tych osiedleńców, zresztą cały Suliszów tak zwany. Ja nie wiem, czy młodzi ludzie pamiętają, że te dzielnice to były: gdzie mieszkasz? W Suliszowie. Gdzie mieszkasz? W Glinicy. A ty? No w Jedlince. Był taki czas, że do szkoły w Suliszowie chodzili od czwartej klasy ci, którzy w Glinicy chodzili. Był taki moment, bo przyszły takie koleżanki do naszej klasy. I pamiętam, jak myśmy jako dzieci bawili się w tym Suliszowie, bo to jest moja dzielnica, gdzie chodziłam do szkoły, więc mimo że nikt nam nie mówił zresztą, że lasy są niebezpieczne, to w podchody bawiliśmy się w tych lasach. Poza tym no, było bardzo ciekawie. Ja pamiętam, że taki moment jeden, to pamiętam, że zmarł Bolesław Bierut i ustawiono nas na boisku przed szkołą na baczność. To tam coś rozumiał, no umarł ktoś daleko i kazano nam zachować powagę. No myśmy się zaczęli, ja byłam w drugiej klasie chyba, zaczęliśmy się śmiać wszyscy. No to było już nieciekawie. Ale to był taki epizod właściwie, myśmy do tego nie przykładali większej wagi. Natomiast pamiętam, że wszystkie dzieci suliszowskie były nasze. Bawiliśmy się po wszystkich podwórkach suliszowskich. Graliśmy, nie wiem, czy teraz młodzież gra, w dwa ognie. To była nasza ulubiona gra. A biliśmy się bardzo mocno. Jak ktoś dostał taką piłką, to czasem siadał z wrażenia, bo to było bolesne uderzenie. No i najbardziej wzruszające momenty były takie, że ci wszyscy rodzice, biedni, no w końcu przyjechali bez niczego, z jedną walizeczką, ale chleb był dla wszystkich dzieci, które przychodziły do danego domu. Na przykład bawiły się na podwórku, a był to chleb, pewno się młodzi zdziwią, posypywany cukrem i polewany wodą, albo na przykład smarowany smalcem, albo tylko pieczone na patelni. To było coś niebywałego, jak nam to smakowało. I do dzisiaj pamiętam smak tego chleba z takiego pieczonego w gesie, wtedy takich bochnów i pajdę takiego chleba, jak człowiek zjadł, to czuł się, że może pobiegać. No i pamiętam doskonale ten mój czas siedmioletni w szkole.
w której dzisiaj jest gimnazjum, bo myśmy się uczyli w tej, zresztą na parterze był taki duży korytarz i tam stał stół ping-pongowy. I nasza pani właściwie, ona nie uczyła WF-u, ale potem dopiero uczyła, nauczyła nas grać w ping-ponga właśnie na tamtym korytarzu. Nie było sali gimnastycznej. Wszystkie na przykład gry ręczne odbywały się na tym boisku przed szkołą. To było boisko do gry. No i oczywiście tylko graliśmy w te dwa ognie, no różne tam zabawy sami wymyślaliśmy, skakanki. Pamiętam, że tak radośnie było. Nikt nie czuł, że są to smutne czasy. Wszyscy bawiliśmy się razem. Było to ta młodzież taka jakaś, czy koleżanki i koledzy byliśmy bardzo tacy zakolegowani, bo przyjaźnie to były w mniejszych grupach, natomiast z innymi to się kolegowaliśmy, chodziliśmy grupami, nawet kolegowaliśmy się o rok młodszą klasą. Ja mam tutaj jedno zdjęcie z siódmej klasy, pana Mordarskiego jako kierownika i moją klasę, taką nieliczną. To była taka klasa, która doszła do siódmej klasy. A muszę powiedzieć, że były różne dzieci, przerośnięte, bo to był ten czas powojenny, więc różne były dzieci w klasach. No ale to akurat ta siódma klasa, bo myśmy wtedy kończyli tylko 7 klas. I pamiętam, że rodzice z Suliszowa pracowali najczęściej w Zofiówce tak zwanej. Kiedyś to była nazwa bardzo ładna, Zofiówka, gdzie idzie do pracy do Zofiówki. No i była to wyjątkowo ciężka praca. Tam szczególnie żal było kobiet, które bardzo ciężko musiały pracować. One bardzo często nosiły jakieś takie, nie wiem jak to się nazywa, takie kloce z masy porcelanowej, trzeba było to gdzieś przenieść. Piecownia była bardzo trudnym takim wydziałem, także nie było łatwo. Dopiero później no, budowano te tunelowe piece, no, potem może było łatwiej, ale w tym czasie te panie, które wracały z pracy, były bardzo zmęczone, bardzo. No ale przychodziło się już 3:30, byli rodzice jednak w domu, prawda? I tam te dzieci, których rodzice pracowali, to jednak obiad dostawały później, a były takie mamy, na przykład żony górników, które nie pracowały i dzieci dostawały obiad wcześniej. No było wiadomo, że tam był o 2:00 obiad. I tak wydawało mi się, że szkoda tego okresu, szkoda tych rodziców, tych, którzy mieszkali w Suliszowie, tam w szeregowych takich domkach obok szkoły są takie szeregówki. Potem Zofiówka wybudowała dwa budynki w których też zamieszkali pracownicy z Zofiówki i to był już awans społeczny, bo to było mieszkanie dwupokojowe z łazienką, z ładną, maleńką może, ale ładną kuchnią. Także to już był ten awans społeczny, że ludzie się czegoś dorabiali. I tak sobie pomyślałam w którymś momencie, że warto zapisać, jak czuli się ci, którzy tu po raz pierwszy przyjechali. I mamy już takie wspomnienia niesłychane. Jak ciężko było w Jedlinie, myśmy, dzieci, tego tak już nie odczuwały. Ale jak ciężko było. Są takie wspomnienia, że mówili ci państwo, którzy już swoje wspomnienia zapisali, że wykopywali zmarznięte ziemniaki. Ja nie pamiętam, a oni pamiętają, że byli tu jeszcze Rosjanie, których potem przeniesiono do Legnicy, do Świdnicy, ale oni jeszcze tu byli. Także ja nie pamiętam rosyjskiego w ogóle wojska, natomiast pamiętam tych, którzy przyjechali z Francji. To pamiętamy, bo oni mówili ze sobą po francusku, tworzyli takie grupy, takie enklawy, do których wstęp tak z zewnątrz nikt nie miał właściwie dostępu. I to było ciekawe, że jak byli w sklepie, rozmawiali po francusku, a my, no już takie podlotki, dziewczyny, ja pamiętam, w trzy stałyśmy za takimi paniami, one mówiły po francusku, a myśmy się tak wsłuchiwały w ten taki śpiewny, piękny język, którego nie rozumiałyśmy oczywiście. No i właściwie to była taka grupa, która wydawało nam się, że się im lepiej powodzi. I co pamiętam z tego okresu? Że bardzo prężna była straż pożarna, na czele której stał pan Banaszkiewicz. Dzisiaj już pan, no, w takim pięknym wieku, do którego chcemy jeszcze dotrzeć. I pamiętam, że był taki koło Zofiówki plac, na którym straż pożarna organizowała różne zabawy. A co ja zapamiętałam? Wchodzenie na słup. I ciągle pamiętam, jak najsprytniejsi, a była jeszcze taka pani bardzo sprytna, która osiągała w bardzo szybkim tempie ten słup taki. I tam gdzieś tam oklaski. Pamiętam, że gromadziło się tam strasznie dużo ludzi, a drugim takim terenem to było boisko, gdzie młodzi ludzie grali w piłkę nożną. Tam na zboczach, nikt o tym dzisiaj już chyba nie pamięta, a rosły fiołki, które przepięknie pachniały, bo pachniały taką naturą. To był taki zapach, którego już nie można dzisiaj nigdzie właściwie wyczuć, jeśli chodzi o fiołki te polne. No i oczywiście tam strumyczek, Garbarnia puszczała tam bardzo takie, wszystkie nieczystości szły przez rzeczkę, ale myśmy się tam bawili wszyscy. Jak było ciepło w czerwcu, przed końcem roku, to myśmy tam przebywali bardzo często. I to był drugie miejsce, gdzie się spotykali ludzie. Trzecim miejscem, gdzie bawili się mieszkańcy Jedliny, to była Glinica. Sala widowiskowa, teatralna i tam odbywały się te wszystkie potańcówki. Oj, biegali tam nasi rodzice, wiem, że i młodzi już starsze ode mnie koleżanki, to tam chodziły z kolei na zabawy. O tym też będzie mowa w tych wspomnieniach, o których właśnie spróbujemy napisać. Zobaczymy, czy nam się uda. I mniej znaliśmy tą część tutaj uzdrowiskową, bo naszą ziemią rodzinną to był Suliszów. Natomiast potem, jak dorastaliśmy, no to wiadomo, że chodziliśmy już w te inne dzielnice, na innym terenie się rozglądaliśmy. I przy sanatorium był taki dom, Warszawianka była właściwie, i takie miejsce, gdzie kuracjusze tańczyli. Nie wiem, to przy ulicy jest Lipowej. No i oczywiście wszystkie te dorastające dziewczyny, tak jak my, to gapiłyśmy się tam, patrzyłyśmy, jak to kuracjusze sobie tańczą. To była też taka atrakcja w Jedlinie, bo kuracjuszy było bardzo dużo, a przede wszystkim było bardzo dużo domów wczasowych. I z domów wczasowych też wszyscy ludzie albo szli na Białą Salę, która żyła bardzo takim, tętniła życiem, bo nie tylko tam była stołówka, ale potem to były i te potańcówki, jak to się mówiło po wojnie. Także Jedlina, mnie się wydaje, że wtedy była bardzo takim miasteczkiem, które żyło, bo był nawet zespół jedliński. Do dzisiaj jeszcze rozmawiałam z tymi paniami i panami, którzy w tym zespole tańczyli. Mam takie maleńkie zdjęcie, będziemy powiększać to zdjęcie. To też taka, no, część Jedliny, bo to właśnie tworzyła się w ten sposób ta nasza wspólnota jedlińska. I myślę, że wtedy tak naprawdę ludzie się bardzo dobrze znali, wiedzieli o sobie dużo, ale nie w tym sensie takim, że co on robi i tak dalej, ale że też przyjechał, że teraz pracuje, że jest na wyciągnięcie ręki, na przykład sąsiad.
I pamiętam, że też ci, którzy chodzili jako rodzice do przedszkola, bo to było przedszkole takie główne, to zakładowe, o które Zofiówka bardzo dbała. Dzięki temu ono dotrwało w bardzo dobrym stanie, bo tam remonty odbywały się ciągle. I ci rodzice nawet, przychodząc po dzieci, no to ze sobą rozmawiali i byli w takiej dobrej zażyłości, powiedziałabym, mieszkańców Jedliny. No, potem moje losy się tam potoczyły jakoś tak szybko i po skończeniu nauk, skończyłam, to znaczy jako filolog, wróciłam na te tereny i zaczęłam uczyć języka polskiego, ale nie w Jedlinie, tylko w Zagórzu Śląskim. Tam uczyłam 2 lata. Ponieważ wyszłam za mąż, więc już nie dojeżdżałam. I rozpoczęła się moja kariera w Jedlinie, numer 1, oczywiście w dzisiejszej szkole podstawowej. I to było 24 lata najpiękniejszego okresu mojego życia. Zawsze wspominam ten okres ze wzruszeniem. Nawet teraz się wzruszam, bo tak żal, że ten czas ucieka. Wracając do tych dat na pomniku, że właściwie nas nie ma. Tego pokolenia naszego, rodziców, tych ludzi jeszcze, którzy dzisiaj żyją jeszcze, to właściwie nie ma. Milczymy. Słyszymy o tej niemieckiej historii Jedliny. Cały czas rzeczywiście dobrze, że jest ta historia, prawda? Ale ona jest tak dobrze udokumentowana, a ta od 45 roku właściwie może jest, ale rozproszona i ludzie, właściwie o nich się nie pamięta. No są, prawda? Ja jak dzisiaj jak patrzę, przecież ja dorastałam wśród tego społeczeństwa, większość mówi mi po imieniu. Oj, Bożenka, pamiętam cię, jak biegałaś, już nie powiem w czym, <laughs> jak biegałaś, mówi, i twoją mamę pamiętam. I właściwie te panie do dzisiaj są, jak ja im mówię, że właśnie staramy się ocalić od zapomnienia tą ich historię, to w ogóle w pierwszej chwili to tak patrzą na mnie i mówią, niemożliwe.
No ja mówię, a spróbujemy, no może się uda, może to nie w tym roku, prawda? Chociaż Glinica jest już prawie zrobiona dzięki pani, też ogromnemu wkładowi pracy pani Szymczak, która zresztą była moim zwierzchnikiem, bo była zastępcą inspektora, bardzo skrupulatna. Trzeba było dobrze się napracować, żeby pani Kasia przyjęła sprawozdanie. No i właśnie ona. Mam jeszcze koleżankę, która przystąpiła, powiedziała, że tak i robi Suliszów. Ja próbuję już, mam materiał zgromadzony od bardzo ciekawych ludzi, których bym nawet nie przypuszczała. Ostatnio rozmawiałam z panią, która mi opowiadała tak ciekawe rzeczy, sąsiadka tu zresztą, nie mieszkająca już, że warto, to trzeba natychmiast zapisać. Ja prosiłam ją, żeby przywiozła z Wrocławia materiały i żebyśmy porozmawiali na ten temat, na temat ich pobytu tu w Jedlinie. Także chyba warto. Chyba warto zatrzymać historię.